Zanim podniesiemy taśmę startową, drodzy Państwo, Jakobsen wystartuje z pola A, on ma coś do poprawy. Artiom Łaguta po jego prawej ręce, co ciekawe, panowie startowali wczoraj w jednej drużynie w barwach Kings Lynn Stars na Wyspach Brytyjskich. Słaby występ Jakobsena, tylko trzy punkty, ale genialny, genialny występ Artioma Łaguty, szesnaście oczek w sześciu startach, dopiero drugi mecz na tym torze i powiedział mi dzisiaj, że to jest najtrudniejszy tor, na jakim w życiu startował.
Tak, ja też miałem okazję rozmawiać z nim i z jego mechanikami. Na pewno będzie czas, żeby o tym pomówić, bo to bardzo ciekawe rzeczy.
Artiom Łaguta w kasku czerwonym, po jego prawej ręce Wadim Tarasienko. Artiom jest dwójkiem Wadima, a jeszcze spod płotu fantastyczny w pierwszej serii i w ogóle ostatnio Piotr Pawlicki. Jedziemy z biegiem piątym przy stanie trzynaście do jedenastu. Taśma w górę, dobrze strzelił Jakobsen, ale szybszy, oczywiście szybszy jest, oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Szybszy był Artiom Łaguta na dojeździe, bo to jest jego specjalność, natomiast upadł Piotr Pawlicki.
Tak, tak, pierwszy łuk, taka sytuacja dosyć pierwszołukowa. Ciasno zrobiło się pomiędzy Tarasienką a Piotrem Pawlickim na szczycie pierwszego łuku od razu i leży właśnie w kasku niebieskim. Teraz to już siedzi Peter. Za chwilę, za momencik zobaczymy powtórki, jak to wszystko wyglądało, ale delikatnie nam się zakotłowało w pierwszym łuku.
Czekamy na powtórki. Typowa sytuacja, wydaje mi się, dla pierwszego łuku.
Tak, tak, tak. Jakby no nikt nie chciał wyjechać poza ten środek toru w tym wyścigu.
Bo jesteśmy porównani.
No zdecydowanie na razie nie ma co odjeżdżać. Patrzymy tutaj, jak to wyglądało.
Deflektorem w przednie koło, ale mocnym wężykiem jechał Piotr Pawlicki na dojeździe do pierwszego skrętu w lewo.
Mhm. Tak. Delikatnie wyciągnęło tutaj Tarasienkę. On jechał swoim torem jazdy, no i zahaczył, zahaczył Piotr Pawlicki o tylne koło Tarasienki.
Sędzią tego spotkania jest pan Arkadiusz Kalwasiński, zresztą z Tomaszem Walczakiem dokładali wszelkich starań, żeby to, ten mecz w ogóle się odbył dzisiaj w terminie. Przed tą największą ulewą o godzinie trzynastej zdążono jeszcze założyć plandekę, ale tylko na start.
Tak, tak, tak.
Deszcz napadał na pozostałą część toru. Tutaj raczej tor nie miał nic wspólnego.
Nie, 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 nie. To sytuacja pierwszołukowa, ale ja jestem już y, <laughs> trze- trzeci raz już y, mam przyjemność, nie, nie, mam przyjemność trzeci raz komentować y, sytuację z upadku Piotra Pawlickiego.
Zmieniasz zdanie? Przyjemność.
No nie, przy, nie, nieprzyjemność y,
Nieprzyjemność.